Z Moskwy wróciła do kraju delegacja rządowa z premierem Cyrankiewiczem na czele. W skład delegacji wchodzili wicepremier Gomułka, minister Minc oraz eksperci. Przybyłych witali na dworcu członkowie rządu oraz przedstawiciele korpusu dyplomatycznego. Przywozimy potwierdzenie całkowitej zgodności obu rządów w ocenie sytuacji międzynarodowej, oświadczył premier. Układ ten, rzadki w innych szerokościach geograficznych, przynosząc kredyt, nie krępuje życia gospodarczego, nie narzuca rodzaju produkcji, ale pozwala na pełny i nieskrępowany rozwój kraju. Następnego dnia odbyła się konferencja prasowa z udziałem dziennikarzy zagranicznych. Delegację rządową zarzucono pytaniami. Umowa gospodarcza ze Związkiem Radzieckim nie łączy się z jakimikolwiek warunkami politycznymi, oświadczył premier. Układ ten wpływa niewątpliwie na utrwalenie pokoju światowego. Minister Minc podkreślił, że nowy układ oznacza dalsze uprzemysłowienie naszego kraju. Wynikiem jego będzie wzrost siły Polski, podczas gdy plan Marshalla skierowany jest na wzrost siły Niemiec. Wicepremier Gomułka oświadczył, państwa demokracji ludowej nie stworzą żadnego bloku. Polska gotowa jest współpracować z każdym państwem. To nie my, ale panowie Marshall i Bevin zagrażają pokojowi świata. Odczuwamy duży brak fachowców. Lukę tę starają się zapełnić szkoły zawodowe, w których kształcą się setki tysięcy młodych adeptów rzemiosła. Jesteśmy w szkole graficznej i drukarskiej w Nowej Rudzie. Przy szkole mieści się internat. Nauka teorii trwa jeden rok. Chłopcy ci po odpowiednim przeszkoleniu staną przy nieobsadzonych jeszcze warsztatach. Najzdolniejsi z nich będą mogli objąć za kilka lat kierownicze stanowiska w swoim zawodzie. W Krakowie istnieje doskonale zorganizowana szkoła zegarmistrzowska. Młode oczy i ręce szybko nabierają wprawy koniecznej w tym trudnym zawodzie. Nauka trwa cztery lata. Więcej zegarów, a nauczymy się punktualności. Po olbrzymach przychodzi kolej na mniejsze egzemplarze. Taki pacjent wymaga szczególnie tkliwej opieki. Nauka strzyżenia i golenia jest znacznie łatwiejsza, niemniej jednak także wymaga precyzji. Znajdujemy się w Instytucie Rzemieślniczym w Warszawie, gdzie kształcą się kandydaci na fryzjerów.
Nasz operator znalazł się w kłopotliwej sytuacji. Nie wypadało mu odmówić zaproszeniu sympatycznej uczennicy. Pełen wewnętrznego niepokoju siada na fotelu. Mydlenie to fraszka, ale za chwilę pójdzie w ruch brzytwa. Przerażone oczy reagują na każdy błysk stali. Kończyło się na strachu. Uczennica zdała egzamin celująco. Jesteśmy w warszawskiej szkole piastunek. Przyszłe nianie znajdują tu bezpłatną naukę i całkowite utrzymanie. W zakładzie obowiązuje surowa dyscyplina. Oczywiście do ćwiczeń używa się lalki. Bobo jest spokojny, a co najważniejsze, cierpliwie wszystko znosi. Właściwa praktyka odbywa się w sąsiednim domu matki i dziecka. Po skończeniu szkoły o zajęcie nie trudno. Żłobki i dziecińce czekają na dyplomowane piastunki. O R M O, Ochotnicza Rezerwa Milicji Obywatelskiej. Milicja chętnie korzysta z pomocy tej dobrowolnej organizacji i pracy wszelkich zawodów. Ślusarz Stanisław Dąbrowski ma dzisiaj nocny dyżur. Po kolacji udaje się na posterunek M O. Zbiórka punktualnie o siódmej. Baczność, odprawa patroli. Możecie spać spokojnie. Wasi ojcowie i bracia czuwają. Kraków. Wystawa sztuki ludowej. Zgromadzone eksponaty pochodzą ze wszystkich muzeów krajowych, nie wyłączając ziem odzyskanych. Obok prac żyjących artystów widzimy tu dzieła z ubiegłych stuleci. Sztuka ludowa jest niewyczerpanym źródłem natchnienia artystów i zwierciadlem kultury narodu. Te eksponaty mówią więcej niż najstarsze dokumenty. Inną wystawę mieści Muzeum Narodowe w Warszawie. Jest to pokaz sztuki gotyckiej z końca piętnastego i początku szesnastego wieku.
Styl gotycki powstaje w dwunastym stuleciu, przeważnie we Francji. Prawie dwieście lat później przyjmuje się w Polsce. Sztuka gotycka posiada treść prawie wyłącznie religijną. Zygmunt Szymański jest z zawodu robotnikiem z zakładów Cegielskiego w Poznaniu. Bierze udział w wyścigu pracy. Jest znanym i czynnym sportowcem, uczestniczył niegdyś w Tour de Pologne. Wespół z kolegami skonstruował pierwszy w Polsce aparat rolkowy dla zimowej zaprawy. Po pracy wyścig z licznikiem. Okazuje się, że można się obejść bez toru. Pan Szymański ma jeszcze inne zalety. Jest troskliwym ojcem. Zmotoryzowany papa budzi zazdrość innych dzieci. Życzymy sukcesów w pracy i sporcie. Mahatma Gandhi, jedna z najjaśniejszych postaci naszego stulecia, został zamordowany przez hinduskich faszystów. Gandhi miał blisko osiemdziesiąt lat. Całe swe życie poświęcił walce o niepodległość Indii. Lud uważał go za świętego. Gandhi był twórcą akcji biernego oporu. Metody tej walki mogą się nam wydawać nieco dziwaczne. Nie trzeba jednak zapominać, czym są Indie. Miliony niewolników żyją tam jeszcze pod stopą rodzimego feudala i obcego wyzyskiwacza. Gandhi upominał się o krzywdę wszystkich cierpiących. Nigdy nie ugiął się pod presją. Ta nowa zbrodnia jest sygnałem alarmowym. Faszyzm światowy nie został jeszcze złamany. Na dalekim Morzu Ochockim między Kamczatką a Sachalinem ekspedycja Akademii Nauk poszukuje nowych terenów dla połowu ryb. Na czele wyprawy stoi profesor Grzegorz Schlindenberg. Mieszkańcy głębin Morza Ochockiego nie są jeszcze uczonym dostatecznie znani. Gości przymusowo zaprasza się na pokład.
Ten okaz zasługuje na baczniejszą uwagę. Kiedy zakończą się badania, basen Morza Ochockiego będzie rajem dla rybaków. Hiroshima, pole doświadczalne amerykańskiej bomby atomowej. W rocznicę ataku na Pearl Harbor zjawił się tu z rozkazu Amerykan demokratyczny władca najnowszego obrządku, sam Hirohito. Dla zachowania władzy dynastii warto nawet trochę się pokajać. Mikado nigdy przedtem nie pokazywał się publicznie. Bóstwo winno być niewidzialne. Zdegradowany syn słońca budzi wśród ludności wielką sensację. Okazuje się, że pokonany monarcha nie różni się niczym specjalnym od swoich poddanych. A oto bezpośredni winowajca napaści na Pearl Harbor. Szef kamaryli wojskowej były premier Hideki Tojo. Sądzi go Międzynarodowy Trybunał. Tojo jest oczywiście niewinny. Gładki i pewny siebie twierdzi, że zwycięzcy nie mają prawa go sądzić. Metody obrony zbrodniarzy faszystowskich są na całym świecie takie same. Na stadionie zimowym w Pradze odbyły się międzynarodowe zawody w jeździe figurowej na lodzie. Oto czeska mistrzyni Wrzanowa, która zdobyła w klasyfikacji ogólnej trzecie miejsce. Niespodzianką zawodów była młoda para czeska Krzytlowa i Wosaczka. Prawdziwymi triumfatorami zawodów byli jednak Węgrzy. Oto zdobywcy największej ilości nagród, mistrzowska para Kekczasy i Kirali.